Spill fire, and you will see above there at the top is a, will be a three-dimensional fire.
Więc dzisiaj demonstracja będzie dotyczyła użycia proszku. Będzie płomień na tacy, pożar całej powierzchni oraz tutaj na dyszy, na górze. Będzie to trójwymiarowy, przestrzenny pożar.
So what we are going, so what we will do is we will extinguish the spill fire first with a hydrochem nozzle. We will then reposition the crews and then make an attack on the manifold or the flange or the three-dimensional fire at the top of the pipe.
Czyli na początku spróbujemy opanować tutaj pożar na tacy, następnie przejdziemy do gaszenia płomienia na, na dyszy.
So we've never done this before, so uh, let's see how it goes. It should be rather interesting. Um, we'll probably use two nozzles for the hydrochem shot and one nozzle for to kill the two-dimensional spill fire.
Użyjemy dwóch dysz, najprawdopodobniej taki będzie właśnie scenariusz dwóch dysz proszkowych i jednej dyszy na pianę.
One of the important things is, is to identify the source of the three-dimensional fire. Once we identify that source, then we can go for a kill shot with hydrochem uh, using distance for the protection of the firefighters.
Okej. Okej, do, dobrze, czyli skończymy później, bo jest potrzeba już zareagowania.
Tak, ja tutaj pośpieszam naszego kolegę z Williamsa, ponieważ zbyt długo ta taca się nie może nam palić, to jest stalowa taca dosyć gruba, natomiast destrukcja termiczna jest bardzo szybka. Yy, ta taca potrafi w ciągu kilku minut osiągnąć nawet tysiąc stopni Celsjusza, więc destrukcja jest totalna, zaraz beton również nam pęka, więc muszą przystępować już do akcji. Panowie, musicie przystępować do akcji, bo nie możemy tak długo tego palić. Musisz mu to powiedzieć. A F F P.
Okay. Um, during any live fire demonstration, and especially with any operational fire, things do go wrong.
Należy zadbać o to, żeby rzeczy nie poszły w złym kierunku, jeżeli chodzi o wszelakie przypadki pożarowe.
And today was no exception.
I dzisiaj nie było pod tym względem wyjątku.
This was a, a, a rather particularly very, very small fire, an extremely small fire. And if you use your imagination and scale this small uh, spill tray up to sixty, seventy metres, and the three-dimensional fire of being six inches to eight inches diameter pipework, then you have a major, major scenario.
No tak, dzisiejsza próba była no wręcz mikroskopijna. To był bardzo mały pożar, ale można sobie wyobrazić, yy, przełożyć to na skalę yy, przemysłową, tak? Jeżeli jest armatura, jeżeli jest osprzęt, yy, są króćce, yy, rury i tak dalej, no można sobie wyobrazić, jak taki pożar trójwymiarowy będzie wyglądał.